Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na filmik, który będzie filmikiem wprowadzającym do nowego cyklu, jaki chciałabym tutaj na kanale YouTube prowadzić. Będzie to wielkie różowe pudło dobroci Ines Beauty. Kupiłam to pudełko specjalnie po to, żeby właśnie w nim gromadzić wszystkie nowe kosmetyki, jakie mam. Nie wiem, w jakich odstępach czasowych takie filmiki będą się pojawiały. Postaram się to jakoś w miarę regularnie, żeby nagle nie wyszło tak, że jeden filmik trwa czterdzieści minut, bo, bo tyle tych kosmetyków się nazbierało. Także myślę, że co trzy tygodnie, co miesiąc zbiorczo będę Wam tutaj pokazywała to wszystko, co nowego u mnie jest. Zacznę od pokazania Wam produktów naszej polskiej marki, marki Ziaja. Jest ona na pewno wszystkim bardzo dobrze znana. Ja osobiście również mam kilka produktów, po które bardzo chętnie sięgam. Ostatnio miałam okazję wstąpić do sklepu firmowego, który znajduje się w jednym z centrów handlowych. Nawet nie wiedziałam, że jest, zupełnie przypadkiem zobaczyłam, także musiałam koniecznie wejść. Zwróciła od razu, znaczy nawet nie zwróciła uwagę, ale jakoś tak podświadomie szukałam na półkach zielonych opakowań i chodzi mi tutaj o tą najnowszą serię z liściami manuka. Dużo już na blogach czytałam o tej serii, postanowiłam, że ja również sobie coś kupię i wypróbuję, a że nie są to kosmetyki jakie, jakoś bardzo drogie, to stwierdziłam, że jeżeli mi nie będzie służyć, to chętnie komuś oddam. Kupiłam dwa opakowania, jedno na pewno trafi do moich czytelniczek, czy tutaj do moich widzek. Także bądźcie czujne, planuję jakieś fajne upominki dla Was. Ja kupiłam sobie krem mikrozłuszczający z kwasem migdałowym na noc. Mam trochę obawy co do stosowania go w okresie, kiedy to słońce jest bardzo intensywne. Natomiast trochę poczytałam i tutaj to stężenie tego kwasu migdałowego jest na tyle małe, że spróbuję. Także ten krem mikrozłuszczający kosztował dziesięć trzydzieści, także bardzo dobra cena. Kupiłam sobie również płyn zmiękczający do skórek. I to jest seria Bawełniany program do pielęgnacji dłoni i stóp. To, na co zwróciłam uwagę dopiero po przyjściu do domu, to że ma bardzo duży tutaj ten otworek i próbując sobie nałożyć na skórki, No, jak dla mnie to troszeczkę za dużo się go wydostaje. Nie wiem, jeszcze go tak naprawdę za dobrze nie testowałam, także będę sprawdzać i oczywiście także o nim Wam powiem więcej, jak go bardziej przetestuję. Dużym nietaktem z mojej strony byłoby, gdybym nie kupiła mojemu mężowi kremu do rąk z firmy właśnie Ziaja Kozie Mleko. Jest to jego ulubiony krem, także jak zobaczyłam, że w domu już nie mamy, to, to go również wzięłam. Kolejne kosmetyki to trzy żele pod prysznic marki Bath and Body Works. Ten żel już miałam w wersji podstawowej. Ja nie wiem, czym ona się różni, czy to jest jakaś seria limitowana, czy nie. Ja miałam w różowym kolorze, tutaj jest takie zabarwienie trochę perłowe. Pachnie natomiast tak samo jak tamten, którego używałam. I dwa nowe, ale też nie powiem Wam, czy są to serie limitowane, czy nie, bo nie mam dostępu do tej marki na stałe, więc jak jestem tylko w Warszawie, to kupuję i po prostu nie zastanawiam się, czy coś jest w limitowanej serii, czy nie, tylko biorę to, co mi się zapachowo podoba. Znalazłam jeszcze jeden żel pod prysznic w moim różowym pudełku. Jest to kremowy żel pod prysznic marki nyx z płatkami kwiatów pomarańczy oraz migdałowca. Nie używałam go jeszcze również, także yy, myślę, że nie zawiodę się, bo bardzo lubię pielęgnację marki nyx. Kolejne dwa kosmetyki pochodzą z drogerii Hebe. Jest to szampon L'Oreal z linii Expert i jest to szampon, który ma formułę wzbogaconą witaminami P P i B sześć, a także kwasami omega. Ma on pobudzić wzrost korzenia. Użyłam go już dwa razy i w porównaniu do mojego ulubionego szamponu z firmy Klorane, który też działa na, przeciwdziała wypadaniu włosów, muszę powiedzieć, że ten raz, że o wiele ładniej pachnie, a dwa, że włosy po umyciu łatwiej się rozczes-, rozczesują, zanim nałożę olejek arganowy. I kupiłam sobie jeszcze z firmy Organix marokański olejek arganowy. Bardzo przyjemnie pachnie i jeszcze go nie używałam. Kończę swój, który obecnie używam. Pozostając przy temacie włosów, mam jeszcze w swoim różowym pudle dwa kosmetyki marki Klorane. Jest to szampon przeciw wypadaniu włosów, szampon Klorane z chininą. Używam go już od wielu lat, bardzo dobrze mi służy i tak naprawdę chyba też nie ma nigdy momentu, żebym go nie miała. Drugi kosmetyk jest to maska na bazie masła mangowego, która ma odżywiać i nawilżać suche włosy. Przepięknie pachnie, ma, szybciutko Wam pokażę, taki żółty, budyniowy kolor. No, typowe mango, także jeszcze jej nie używałam. Mam nadzieję, że będzie się u mnie spisywała równie dobrze jak inne kosmetyki marki Klorane.
W filmiku opowiadałam Wam o moim wielkim uwielbieniu marki Eisenberg, a w szczególności linii Pure White. Moje kosmetyki z tej serii wzbogaciły się o trzy nowe produkty. Jest to maska relaksacyjna z linii Pure White, tonik i produkt, kosmetyk, na który miałam wielką ochotę już od bardzo dawna. Jest to krem pod oczy. Żadnego z tych kosmetyków jeszcze nie używałam, także zabieram się ostro za testy i na pewno będę o nich opowiadać jeszcze nie raz. Do różowego pudełka trafił jeszcze jeden tonik. Jest to tonik marki Dior. Ten tonik ma wyciąg z piwonii, jest przeznaczony do pielęgnacji cery wrażliwej i naczynkowej. Jest to już moje drugie opakowanie, to udało mi się kupić w bardzo dobrej cenie na strefie wolnocłowej podczas powrotu z urlopu. Kolejne dwa kosmetyki, które u mnie zagościły, są to produkty marki Femi. Jest to krem do pielęgnacji ciała przeznaczony dla osób odchudzających się. Ma on pomagać zachować elastyczność i sprężystość skóry. Bardzo jestem jego ciekawa, uwielbiam takiego typu kosmetyki, także biorę się również za testowanie tego kremu. Drugi kosmetyk z marki Femi jest to owocowy peeling enzymatyczny. Bardzo mam dobre doświadczenia z peelingami enzymatycznymi, także tego peelingu jestem również bardzo ciekawa. Produkty, które sobie zamówiłam ostatnio w mojej ulubionej aptece Słonik, to dwupak płynu micelarnego Bioderma i żel oczyszczający do twarzy z firmy Palmers. Jestem bardzo ciekawa tego żelu. Powolutku poznaję tą firmę. Miałam już dwa kremy do rąk i byłam z nich zadowolona, także myślę, że ten żel także może okazać się strzałem w dziesiątkę. Korzystając z okresu wyprzedaży, który teraz trwa, udało mi się w sklepie The Body Shop kupić peeling do stóp. Nie znam zupełnie kosmetyków do pielęgnacji stóp z tej marki, także bardzo chętnie go wypróbuję i sprawdzę, jak wygląda pielęgnacja stóp w marce The Body Shop. Jak widzicie, moje różowe pudło to głównie kosmetyki do pielęgnacji ciała i twarzy. Jakoś ostatnim czasem mało rzeczy, mało kosmetyków kolorowych na tyle mi się podobało, żeby kupić. Niemniej jednak coś tam w tym pudełku z kolorówki mam i chciałam Wam to teraz pokazać. Są to trzy słodkie maleństwa i zacznę od pomadki w płynie firmy N Y X. Jest to pomadka, którą dostałam od naszej blogowej koleżanki, od Weroniki Wróblewskiej, także bardzo dziękuję i pozdrawiam Cię w tym momencie bardzo, bardzo serdecznie. Pomadka jest w kolorze Antwerp, nie wiem, czy ja to dobrze czytam. W każdym bądź razie jest to kolor, który dość mocno ostatnimi czasy w blogosferze był pokazywany. Ja ją mam dzisiaj na ustach, także możecie się jej przyjrzeć. Kolejny kosmetyk kolorowy, który znajduje się w moim pudle, to balsam do ust Lip Glow marki Dior. Jest to balsam, który jest na pewno Wam bardzo dobrze znany. Ja mam w odcieniu różowym, takim delikatnym.
Dość dawno miałam już w planach zakup tego balsamu, ale zawsze coś innego mi wpadało do koszyka i, i, i ten zakup odkładałam na później. Mam nadzieję, że będę równie mocno zadowolona jak wszystkie inne pozostałe użytkowniczki tego balsamu. Już ostatnim kosmetykiem kolorowym, który trafił do mojego pudła, jest lakier Chanel w odcieniu Mirabella z numerkiem sześć dwa trzy. Jest to taka rozbielona pomarańcza. Bardzo ładnie wygląda na opalonych dłoniach. Ja miesiąc temu, jak oglądałam całą kolekcję, skusiłam się na dwa kolory, Pink Tonic i Tutti Frutti. Natomiast koło tego trochę się kręciłam, chodziłam, myślałam, w końcu wyjechałam na wakacje i zapomniałam. Dopiero wczoraj albo przedwczoraj, oglądając tą kolekcję i prezentację kolorów na paznokciach u Karoliny z bloga Beauty and Makeup by Caro, zobaczyłam jeszcze raz ten pomarańczowy odcień, bardzo mi się spodobał, także od razu poleciałam i kupiłam sobie ten odcień. Także bardzo się cieszę, że jeszcze był, bo jest to kolekcja limitowana. Myślę, że do końca wakacji na pewno będę go regularnie używać. W moim różowym pudle nie mogło również zabraknąć upominków dla moich kochanych czytelniczek na blogu Ines Beauty. Mam również tutaj dla Was, kochani widzowie, jakieś drobne upominki, także jeżeli macie chęć, to zapraszam do subskrypcji i do obserwowania tego, co się tutaj dzieje na moim kanale YouTube. Na pewno nagród, upominków, zabaw również i tutaj nie zabraknie. To jest nie wszystko, co mam przygotowane dla Was. Są to między innymi dwa żele do demakijażu marki Eisenberg, bardzo fajne kosmetyczki z miniaturkami marki nyx, super zestawik podróżny marki Bioderma, ale oprócz tego oczywiście jeszcze kilka innych upominków, które już niestety, ale moje duże różowe pudełko nie pomieściło. Kochani, dziękuję Wam bardzo dzisiaj za tą chwilę, którą spędziliście ze mną. Ciekawa jestem, czy Wy już mieliście okazję używać coś z kosmetyków, które ja dopiero zacznę używać. Jeżeli Wam się podobało, to proszę o kciuki w górę i do następnego filmiku. Pozdrawiam, pa pa!